Cześć, mówi Fallka z kanału Womanincorset. Dawno mnie tu nie było, ale przyszedł czas wyjść z jaskini. Koniec lata i początek jesieni obfituje w nowości kinowe, o których po prostu nie mogę nie opowiedzieć. Dzisiaj przychodzę do Was z poniekąd kontrowersyjnym tematem. W sobotę byłam w kinie na Nowym Kruku. Specjalnie poszłam do kina jak najszybciej, żeby samej wyrobić sobie zdanie na temat filmu, który podzielił internet. Wyrażę teraz być może niepopularną opinię, ale film mi się całkiem podobał. Zanim poruszę temat mocnych i słabych stron, trzy słowa o konstrukcji dzisiejszego odcinka. Spodziewajcie się dwóch części w moim filmie. Jeśli jeszcze nie widzieliście Nowego Kruka, spokojnie możecie oglądać pierwszy segment, w którym zrecenzuję film bez spoilerów. W dalszej części podzielę się moją interpretacją filmu i tam znajdą się potężne spoilery i moje subiektywne zdanie i odczytanie symboliki. Okej, przejdźmy do recenzji. Szłam do kina z nastawieniem, że to pewnie będzie film, ale nie dla mnie. Trailer zapowiadał re- retelling historii z kultowego komiksu w klimacie nowoczesnej alternatywy. Decyzja, którą w dużej mierze rozumiem, aczkolwiek z oczywistych względów nie byłabym wtedy targetem producentów. Drugą składową mojego podejścia było to, że staram się zawsze podchodzić do tematu z otwartą głową, rozumieć intencje autorów. I dodatkowo, choć uwielbiam oryginalnego Kruka z lat dziewięćdziesiątych, uważam go za film absolutnie kultowy i kulturotwórczy, to nie uważam go za film obiektywnie wybitny z punktu widzenia sztuki filmowej. Oczywiście tragedia, która wydarzyła się na planie filmowym, powoduje, że wielu widzów ma bardzo emocjonalny stosunek do dzieła i to też w pełni rozumiem. Ostatnim, małym pozytywnym nastawieniem do seansu była obsada, a zwłaszcza Bill Skarsgard, którego osobiście bardzo cenię i lubię, głównie za rolę w Hemlock Grove, a nie za Pennywise. Serial Hemlock Grove zresztą serdecznie Wam polecam. Wracając jednak do Kruka. Jakież było moje zaskoczenie, gdy na ekranie otrzymałam całkiem solidny, dobrze zrobiony i ciekawy film. Czy było to dzieło wybitne? Nie. Ale czy było to gówno warte hejtu w internecie? Też absolutnie nie. Dla mnie solidne sześć i pół, może nawet siedem na dziesięć. Zanim zaczniecie na mnie krzyczeć w komentarzach, pozwólcie mi uzasadnić moje zdanie. Po pierwsze, podejście do oryginalnej ekranizacji komiksu. Moim zdaniem Nowy Kruk, choć opowiada historię od nowa, z nową interpretacją, do czego wrócę w drugim segmencie, to traktuje poprzednie wcielenie kinowe z ogromnym szacunkiem. Mimo oczywistych różnic, wierny fan odnajdzie nawiązania, czy to muzyczne, czy wizualne, do scen z pierwszego Kruka. Są one jednak zrobione dyskretnie i nie krzyczą „patrzcie, cytat”. Samą historię rozpoczynamy w innym miejscu niż komiks. Scenarzyści zdecydowali się dobudować trochę więcej o nawiązywaniu się relacji Erika i Shelley, co uważam za bardzo dobrą decyzję. Dzięki temu wszystkie późniejsze rozwiązania dramaturgiczne były wiarygodne. Ogólnie historia była nieźle napisana. Czerpała sporo z oryginału, ale dopowiadała również sporo, dając nowe pola interpretacyjne do prostej dosyć historii tragicznej miłości z komiksu.
To, do czego mogę się przyczepić, to pewna papierowość części postaci. Bo o ile główni bohaterowie są nakreśleni wielowarstwowo i nie otrzymujemy łatwych odpowiedzi na pytania, dlaczego są tacy, jacy są, to antagoniści są jednowymiarowi. Aczkolwiek moim zdaniem może to być też zabieg celowy. Wrócę do tego za chwilę. Tytułowa rola Kruka, czy też Erika, jest absolutnie uniesiona. Bill nie gra, jest tutaj po prostu młodym, pogubionym chłopakiem o trudnej przeszłości, który nigdy nie doświadczył miłości i właściwie niczego dobrego w życiu. Spotykamy go w najgorszym możliwym momencie jego życia, gdy zmaga się z uzależnieniem od narkotyków. Ogólnie film bardzo skupia się na relacjach, miłości, przyjaźni, toksycznym rodzicielstwie. Niemniej, mimo romantyzmu głównego wątku, mamy cały czas poczucie fatalizmu i nadciągającej katastrofy. Bardzo podoba mi się relacja głównych bohaterów i w ogóle ich sylwetka. Mamy tutaj zaznaczone tematy traumy, uzależnień, ale pokazane w świetny sposób. Niemal jesteśmy w stanie powiedzieć, jakie substancje bohaterowie zażywają w danych scenach. Film nie skupia się na romantyzowaniu bohemy, pokazuje nihilistyczny świat młodych artystów, którzy nie widzą dla siebie przyszłości i żyją dniem, nie zastanawiając się zbytnio nad konsekwencjami. Ich życie to głównie niekończące się imprezy, rejwy, próby artystyczne i permanentny high. Nie ma tutaj pokazanej konkretnej subkultury, bardziej ogólnie alternatywne towarzystwo. A skoro przy subkulturach jesteśmy, to słów kilka o muzyce. Pierwszy i drugi Kruk znane są z doskonałych i mrocznych soundtracków, z których piosenki do dzisiaj są hitami. W nowej ekranizacji mamy szeroki miks gatunkowy. Od Joy Division i The Cure przez Black Veil Bride i Mansona po nowoczesny rap typu Post Malone. Mamy również muzykę oryginalną i operową. Wbrew pozorom całkiem to wszystko gra i tak naprawdę chyba była tylko jedna scena, w której muza mi nie podeszła. Gotyckim ultrasom pewnie rapowane wstawki nie wejdą, ale jak mówiłam, film pokazuje raczej ogólnie alternatywne towarzystwo, a użyta muzyka wpisuje się w szeroko rozumianą muzykę alternatywną. Z kolejnych zalet to film ma świetne zdjęcia i jest naprawdę dobrze zmontowany. Pod względem technicznym oglądanie go to była przyjemność. Podobały mi się również charakteryzacja i kostiumy, które były ciekawe i nieoczywiste, a tatuaże rewelacyjne i pomysłowe. Przy dziarach na szczególną uwagę zasługuje ogranie motywu masek teatralnych, od których genezę wywodzi makijaż kruka. Również efekty specjalne zasługują na pochwałę. Wizja piekła, czyśćca, miasta naprawdę powstały z pomysłem. No dobra, to teraz wady. Dla mnie część scen była niepotrzebnie przegadana. Właściwie cały segment czyśćca, skądinąd ciekawie pokazanego, był do mocnego skrócenia. Rozumiem, jako osoba dobrze znająca uniwersum, wiele rzeczy, które tam omawiano, nie musiałam słyszeć. Może dla nowych widzów, nie znających historii i o co w ogóle chodzi z tym całym krukiem, te teksty były potrzebne. Również aktor grający przewodnika był obok głównego antagonisty najsłabszym ogniwem aktorskim. Być może autorzy chcieli uniknąć przesadnej teatralizacji zaświatów, dla mnie jednak finalny efekt wyszedł po prostu drętwy.
W filmie było też odrobinę za dużo muzyki. Niby wynikało to z charakteru filmu i pokazywanych scen i sposobu bycia bohaterów, ale nadal twórcy mogliby trochę więcej pograć ciszą. I w zasadzie z bezspoilerowych uwag to tyle. Biorąc pod uwagę, ile czekaliśmy na kolejną odsłonę uniwersum, jakie drogi przeszedł projekt, mogliśmy spodziewać się dzieła wybitnego lub kompletnego gówna. Otrzymaliśmy solidny, przyjemny do oglądania film, porządnie wykonany i zagrany i zrobiony z pomysłem. Wyszłam z kina zadowolona i w sumie pozytywnie zaskoczona. Czy będzie równie kultowy jak pierwotne ekranizacje? Czas pokaże. Wydaje mi się, że twórcy całkiem udanie połączyli próbę translacji historii na nowe czasy i szacunek do pierwowzoru. Także ja Wam polecam, a hejterzy niech sobie hejtują. Okej, to teraz czas na spoilery. Więc jeśli nie widzieliście jeszcze filmu, to raczej wyłączcie. Dam Wam chwilę na wyłączenie filmu, żebyście na pewno uniknęli spoilerów. Jest jeden aspekt, którego jeszcze nie poruszyłam. Kruk bowiem, oprócz nawiązań do oryginału, kojarzył mi się z dwoma produkcjami. Rekwiem dla snu i My dzieci z dworca Zoo. Nowy Kruk bowiem mówi przede wszystkim o uzależnieniu. Historia miłości pokazana jest jako tragiczna od początku. Dwoje młodych ludzi spotyka się na odwyku, przyciąga ich do siebie ich niedopasowanie i niezgodnie z regulaminem zaczynają relację. Potem razem uciekają i wpadają w wielodniowy okres miodowy, kiedy miłość przeplata się z zażywaniem wielu substancji. Ta relacja po prostu nie mogła się skończyć dobrze. I tutaj moja interpretacja tematu. Ponieważ mamy w filmie demona, armię złych, którzy podpowiadają robienie złych rzeczy, przez które się nad sobą nie panuje, a potem się tego żałuje, a główny zły jest płaską postacią bez nakreślonych przyczyn czy intencji, to uważam, że on w ogóle nie istnieje. Jest symbolem zła, które wyrządza się pchniętym do desperacji z powodu uzależnienia. W tej wersji Eric poniekąd poddaje się i odchodzi, bo wie, że jeśli będą dalej razem, to oboje się zniszczą nawzajem i ukochana może wyjść z uzależnienia tylko jeśli będzie sama. Jest kilka scen, które zdają się potwierdzać tą interpretację. Gdy Eric rozmawia z matką Shelley, ta mówi, że jej córka przedawkowała. Również w końcowej scenie nie ma śladów morderstwa, a wydarzenia wcześniejsze zdają się mieć miejsce tylko w narkotycznym śnie. Wiele scen nabiera nowego znaczenia. Zupełnie inaczej patrzymy na przykład na matkę Shelley, która nie poświęca jej szatanowi dla swojego komfortu życia, ale prawdopodobnie w pewnym momencie musiała przestać o nią walczyć ze względu na jej uzależnienie. Zauważcie, że Shelley woli uciec z odwyku z nowo poznanym gościem, niż spotkać się z matką, która prawdopodobnie chciała ją wysłać do lepszego ośrodka. W tej interpretacji historia miłosna nie miała prawa skończyć się dobrze, a zamiast krwawej zemsty otrzymujemy ostateczne poświęcenie, dzięki któremu być może jedna osoba będzie mogła znowu żyć normalnie.
W ten sposób elementy ponadnaturalne służą jako alegoria, a nie temat sam w sobie, co moim zdaniem otwiera nowe możliwości czytania tej historii. Nawet jeśli po trosze znowu utrwala się stereotyp, że osoby alternatywne ćpają. W każdym razie ja tak widzę ten film. Dajcie znać, jak wasze wrażenia po seansie. Czy zgadzacie się z moją interpretacją? Czekam na komentarze, zostawcie koniecznie szpony w górę i subskrypcję, jeśli to jest pierwszy film na moim kanale, jaki widzicie.
Knights in shining armor everywhere, worlds where dreams came true.
I do zobaczenia w następnym filmie.
I've got windmills to be fought. Help me find the daydreams I have lost. Don Quixote, where are you?